Wciąż jeszcze nie opadły ostatnie emocje. Przyznam się, że mnie nie dotykające, no bo nie bardzo wiem, co jest sensacyjnego w tym, że Szwecja znowu wygrała Eurowizję. No ale jak podał nieoceniony aż dziennik, podobno po przeliczeniu wszystkich głosów w wyborach prezydenckich w Polsce, zwłaszcza po tych, które tam wpłynęły z Kowali, wygrał jednak Adam Jarubas.
Było to do przewidzenia.
Było to do przewidzenia, także proszę Państwa, witamy jak zwykle w konserwatywnej trybunie, w naszym pięknym, ludowym województwie, w którym na Adama Jarubasa nie głosowali nawet członkowie PSL-u notabene. To jest konserwatywna trybuna, Konrad Rękas.
I Michał Widomski.
No dobrze, no jednak podobno jednak wygrał Duda. I powiedz mi to co, teraz się zaczyna rozliczanie powoli z obietnic. Jeszcze nie został prezydentem, jeszcze przez 2 miesiące rządzi, przez 3 miesiące rządzi Platforma, znaczy prezydent Platformy, a tak naprawdę już wszyscy oczekują, co Duda zrobi. No na razie odwiedza miejsca pamięci. Niedługo się mu tablice skończą.
Znaczy muszę ci powiedzieć, że to ostatnia debata też zresztą prezydencka, mieliśmy <clears throat> w środę ostatnie spotkanie, więc przez tą debatą też odniosłem takie wrażenie, że Bronisław Komorowski głównie rozliczał Andrzeja Dudę z tego, co wiedział, że Duda zrobi. Więc to już w ogóle jest absurdalne, więc ja moim kolegom z Platformy, którzy zalewają w tej chwili, jak usłyszeli, że internet jest ważny, zalewają go postami, odpowiadam w jeden sposób. Rozliczcie się z 8 lat z rządów, będziecie rozliczać Dudę z obietnic i tak mi się wydaje, że to byłoby najbardziej uczciwe.
Znaczy najbardziej mi się podoba spośród tych wszystkich właśnie żali i lęków Platformy, które są ewidentnie przeciwskuteczne. Znaczy za chwilę Platforma spowoduje to, że drugą partią w Polsce będzie lista Kukiza, nie Platforma, a za chwilę albo i pierwszą, a będzie pierwszą, bo to do tego wszystkiego prowadzi.
A może spowoduje, że będzie pierwszą, tak.
Ale spośród tych wszystkich argumentów szczególnie mi się podoba ten, a zobaczymy, ile osób wróci do Polski po wygranej Dudy. Na co pytanie jest proste, no a ile, zdaje się, że pierwszy obiecał Tusk, prawda, powroty.
Ile wróciło.
I skończyło się jak zwykle, jak ze wszystkimi innymi obietnicami.
Znaczy muszę ci powiedzieć, że dla mnie to jest ciekawe, bo jak teraz gdzieś tam się pojawiają przecieki, co obieca Platforma, to więc zamierza obiecać dokładnie to, co obiecała 8 lat temu. Albo 10 lat temu jeszcze w 2005, tak?
No bo już raz się sprawdziło, prawda? Nawet dwa razy.
Przed przegranymi wyborami, w związku z czym no ciekawe to jest.
Umówmy się też, no tak naprawdę nie popadajmy też w taką demagogię jak nasi koledzy platformowi, którzy właśnie szlochają, że już są rzekomo w drodze na lotnisko. Rozumiem, że teraz ich kolej, prawda, na emigrację po tych, których wygonili z kraju swoimi rządami, ale tak naprawdę, no umówmy się, kto by tych wyborów nie wygrał i co by się nie stało, Polacy z zachodu głupi nie są i wracać nie będą na same obietnice. Tam na razie mają konkret, mają pracę, mają opiekę socjalną, mają zapewnioną przyszłość. Tutaj przy najlepszych chęciach i największej wierze w Andrzeja Dudę. No te 80% głosujących w Chicago też przecież do Polski nie wróci po 30 latach, czy po 20 latach, czy po 100.
Czy po 100. Znaczy wiesz co, mnie się wydaje tak, że no te powroty to w ogóle są patykiem na wodę pisane, tak?
Pewien mit, tak.
No umówmy się, na 500 zł na dziecko, tudzież, że nie będziemy pracować do 67 roku życia, to jest może dla tych, co zostali ważne, natomiast dla tych, co wrócili, to oczywiście ich to nie przekona w żaden sposób. Natomiast myślę, że to jest pójście w kierunku jednak obywatelskości, jednak tego trochę, co zrobił Viktor Orban na Węgrzech i wtedy jest rzeczywiście szansa, tam akurat emigracji nie analizowałem, no ale to jest szansa, że w momencie, w którym rzeczywiście kraj zacznie normalnie funkcjonować, ludzie będą chcieli wrócić, no bo dzisiaj, umówmy się, mamy taką sytuację, co robi Andrzej Duda, no. Prostą rzecz, rozdaje kawę. Aczkolwiek ja mam nadzieję, że to się również znaczy pokazuje, o czym Paweł Kukiz też mówi, że trzeba być służbą, służyć ludziom, a nie ich rozliczać.
Że jak już zostanie prezydentem, to przestanie.
No, co pokazał Komorowski? No, pokazał, że jest mądrzejszy. Co pokazał sztab Platformy po wyborach? No, że jest mądrzejszy. Co potrafi zrobić Platforma, czy zarząd Platformy? Powiedzieć, że Komorowski nie jest od nich. No.
Nie no.
Wiesz, no, więc tutaj ta filozofia, jeżeli się okaże, że rzeczywiście obywatel jest najważniejszy, to myślę, że nawet kwestie gospodarcze zejdą na dalszy plan.
Bronisława Komorowskiego...
Nawet kwestie obietnic zejdą na dalszy plan, bezwzględnie, bo na obietnicę nikt nie przyjedzie, co pokazał Tusk. Natomiast kwestie tego, że człowiek będzie inaczej traktowany we własnym kraju, no to to jest dosyć ważne.
Znaczy, Andrzej Duda okazał się tym cwańszym byłym członkiem Unii Wolności, dlatego że rzeczywiście Komorowskiego ta dawna udeckość strasznie obciążała. To jesteśmy mądrzejsi. Motłochu słuchaj i podziwiaj, za nami aktorzy, za nami gwiazdy, za nami Andrzej Wajda. To są stare grzechy Unii Wolności, Unii Demokratycznej jeszcze, których Andrzej Duda, który był młodszym stopniem i młodszym stażem niż Bronisław Komorowski, udekiem, już nie popełnił. Natomiast wiesz, wspomniałeś Viktora Orbana. No, emigracja węgierska jest bardzo liczna, zresztą w tych typowych siedliskach polskich, na Wyspach Brytyjskich,
No Węgrów jest dużo mniej niż Polaków, więc się takich nie widzi.
ale procentowo Węgrów jest sporo.
Tak.
Oni też się mimo tych reform Orbana do kraju z powrotem nie wybierają. Natomiast różnica między tą sytuacją, i to jest też ważne dla sprawy polskiej, jest to, że przecież Węgry mają historyczną diasporę, potężną diasporę w Siedmiogrodzie, na Słowacji, Wojewodinie Jugosłowiańskiej i Orban prowadzi politykę nie tylko obywatelską, ale politykę narodową, a więc wyraźnie podkreśla, że obowiązkiem państwa węgierskiego jest dbać o Węgrów, a nie tylko obywateli państwa węgierskiego. To jest coś, czego obawiam się, że Andrzej Duda się tak łatwo nie nauczy. I to widać dzisiaj. No dzisiaj w Warszawie jest prezydent Poroszenko. Część mediów prawicowych zachwyca się, że Duda się z nim nie spotkał. Och, jaki wspaniały unik. No ale to jest unik przed powiedzeniem Poroszenko w twarz, odetnij się od Bandery, szczerze przeproś za Wołyń. I takich uników, myślę, do wyborów jesiennych Duda jeszcze zrobi kilka, żeby nie zrazić poszczególnych grup wyborców i nie zaprzepaścić szans PiSu na zwycięstwo po prawej stronie.
Znaczy wiesz, myślę, że to no, jednak Duda jest człowiekiem grzecznym i układnym i chyba wie, Że mówienie takich, znaczy unik polega na tym, że nie mógłby tego nie powiedzieć, bo wie, że to należy powiedzieć z jednej strony, a z drugiej strony wie, że nie jest prezydentem, więc no nie wypada mu prowadzić polityki zagranicznej, kiedy jest wyłącznie prezydentem elektem. I myślę, że to raczej chodzi o takie formalne kwestie. Zresztą widać, że ta współpraca się zaczyna układać. Też zwróć uwagę, że on był mega grzeczny w różnych spięciach, nawet atakowany, odpowiadał w sposób, bym powiedział, taki bardzo miękki.
Szósty raz powtarzając, panie prezydencie, tak, tak.
Znaczy nie, to mówisz o pierwszej debacie, w drugiej nie powiedział tego ani razu.
To zresztą ludziom się spodobało, bo ludzie lubią, jak ktoś jest taki gumowy i go biją. Ale wiesz, no, popatrzmy w takim razie, bo mówię, to moim zdaniem źle wróży prezydenturze, to zobaczmy, co już się wydarzyło. Ten rajd patriotyczny, rozumiem, że jest oczekiwany przez tą część elektoratu centroprawicowego, które ceni symbole. Natomiast spośród tych symboli, no, co się Dudzie wyrwało? No, że o wrak będzie walczył, prawda, jako niepodległość, prawda, i tam, a więc jednak Smoleńsk powraca, więc trochę ci nasi koledzy straszący z Platformy, no trochę mają rację. No jednak to naprawdę po tylu latach nie jest najważniejszy element prezydentury, chociaż rozumieć należy centroprawicowych wyborców, którzy ciągle byli karmieni tym, że ten wrak jest najważniejszy. PiS zbiera w ten sposób owoce swojej propagandy. Z drugiej zaś strony, no popatrzmy też, co robi Komorowski. Charakterystyczne, że PSL przejmuje postulat prezydencki. Komorowski wyniósł z kancelarii obraz, tak, i wyniósł z Sejmu projekt ustawy o zmianie zasad wliczania świadczeń emerytalnych. PSL to hasło przejmuje, to ostatnie. Jak myślisz, czy to uratuje ludowców przed jesiennymi wyborami?
Znaczy wiesz, ja akurat o ludowcach jestem zdania takiego, że co jak co, ale wybory to oni potrafią wygrywać. Nasze żarty o Jarubasie o tym świadczą. Ja uważam, że PSL ma w każdej gminie, a w każdym powiecie na pewno bardzo mocnego kandydata, który zbiera parę tysięcy głosów i to spowoduje, wiesz, no my się śmiejemy z wyborów prezydenckich, dobrze obaj wiemy, że te wyniki PSL-u zawsze były kiepskie. Natomiast jak się doda 30 kandydatów, z których każdy dostanie po parę tysięcy, a co najmniej 1000, a gdzieś między 3 a 4. Zwróć uwagę, posłowie pisowscy czy platformersi zdobywają, nie wiem, Mucha zdobyła 44, europoseł Piotrowski 76. Ile zdobył europoseł Hetman? 24. Ale mu to starczyło na zostanie europosłem. W związku z czym tutaj myślę, że posłowie PSL-owcy mają po 5 tysięcy. Natomiast za takim, co ma 5500, jest taki, co ma 5400 i 5200, więc tu jest siła PSL-u w dobrej, tak, w dużej liście, takiej, w której kilka osób zbiera, chociaż gwiazd tam rzeczywiście nie ma.
I wójtowie, którzy liczą głosy.
Zawsze mi się przypomina Jacek Sobczak, nasz wspólny znajomy, który mówił, u was tutaj same gwiazdy. I tak to trochę wygląda, to znaczy w prawicowych partiach jest 5 czy 7 gwiazd, natomiast reszta różnie wypada. W PSL-u wszyscy pracują i pewnie wypracują. 5% myślę, że nie będzie tutaj. No na pewno na Lubelszczyźnie, tak.
No, stado baranów okazuje się czasem silniejsze od kilku lisków. Myślę, że jesienią to też może być widoczne. No, zwycięstwo Dudy to także pytanie, kogo Z kogo stworzy kancelarię? Do Lublina padają dwa nazwiska. No wszyscy się spodziewają, że wreszcie pierwszą pracę znajdzie Sylwester Tułajew i tam, no może nie ministrem, ale przynajmniej jakimś poważnym dyrektorem w kancelarii prezydenta znajdzie. No i podobno uratować się może też posłanka Sadurska od tego okropnego tłoku, który dręczyć będzie PiS przed jesiennymi wyborami i wybierze raczej spokojną posadę gdzieś tam.
Na 10 lat tak naprawdę.
Być może, no być może. Myślę, że Tusk ją zatrzyma, tak jak wróci za 5.
Nie, myślę, że jak oglądałeś, nie wrzuciliśmy tu filmików, ale jak oglądałeś scenę, jak jest paprotką podczas powitań Junckera, czyli potrafi się nerwowo uśmiechać, tudzież mu nawet ręki nie podaje, jak się, nie wiem, czy widziałeś ten filmik.
Znaczy widziałem ten film, ale mam wrażenie, po prostu Tusk był jedyny, który tam był trzeźwy oprócz Orbana, no bo Juncker wyglądał ewidentnie na nawalonego, więc no to, być może ten film, gdzie on klepie tam Orbana, tak.
No, ale był również przezroczysty, to znaczy podawano dłoń dwóm pozostałym, a akurat to Tuskowi nikt.
I każdy myślał, kto to jest ten rudy, no? No nie wiadomo.
No tak, myślę, że tak mogło być i no oczywiście te pieniądze, które zarabia, pewnie mu to osłodzą. Pewnie porażka kolegów, a szczególnie Bronisława Komorowskiego, wprawia go w dobry humor, ale muszę powiedzieć tak, ja bym na jego miejscu trochę się czuł jak nie na miejscu, tak? Kiepsko to wygląda, ja muszę powiedzieć, że nawet tego na Facebooku nie udostępniałem, bo było mi go trochę żal nawet w tej sytuacji, po prostu wyglądało to na potężne upokorzenie, tak?
No ale to tym bardziej może chcieć odreagować się na rynku krajowym. Na razie rzeczywiście problem mu się rozwiązał, bo w jakimś tam sensie osłabił konkurencyjny ośrodek Platformy, ten ośrodek schetynowski. Z drugiej strony te rozliczenia w Platformie są nieuchronne. No patrzymy na sytuację, wracamy na podwórko lubelskie. No i zobacz, rozliczenia są tak naprawdę. No tak jak trochę w telewizji, kiedy za wpadkę Lisa zdjęli Pospieszalskiego, tak po kolejnych wyborach przegranych de facto przez Platformę, przegranych przez Karpińskiego, wyrzucili Sawickiego, czyli człowieka Żmijana, który krytykował błędy kampanii. I takich rozliczeń w kampanii myślę, że będzie, w kampanii przedwyborczej, parlamentarnej będzie więcej. No, teraz pytanie, co zrobi prezydent Żuk? Czy przegrupuje, prawda, Platformę i pomoże im wygrać, czy machnie ręką i okopie się w ratuszu, poświęcając najsłabsze ogniwa. Ewidentnie wszyscy już mówią, że za odstrzeleniem Kowalczyka stoi ośrodek ratuszowy, ośrodek żukowy. Kowalczyk w rozpaczy próbuje znaleźć telefon do Pawła Kukiza. No, pytanie teraz brzmi, jak upadek Platformy wpłynie na politykę ratusza, który spokojnie może wyciągać profity władzy, na przykład zarządzając miejskimi nieruchomościami.
Znaczy wiesz, myślę, że Krzysztof Żuk będzie miał duży problem, bo jeśli Platforma przegra, wszystko na to wskazuje, że przegra, będzie miał kolejkę potencjalnych doradców, dyrektorów i wszystkich innych, którzy będą chcieli się tutaj przenieść z różnych rzeczy, tudzież kilku posłów.
Tudzież z Sejmu.
No, prognozy mówią o tym i uważam, że one są zupełnie realne. Platforma osiągnęła bardzo kiepski wynik. Ja go porównuję do tego wyniku. Mówię o Bronisławie Komorowskim w drugiej turze. W drugiej turze, no, czyli zwróć uwagę, my mówimy w tej chwili o wyborach parlamentarnych, mówimy o pierwszej turze. Więc ja tam nie wiem, ile Platforma dostała, ale pewnie około 20% dostał tutaj Komorowski w tej pierwszej turze. Czyli fatalnie, to oznacza w jednym z okręgów dwóch, optymistycznie trzech posłów. Ja jednak myślę, że Platforma, uprawiając politykę straszenia PiS-em, spowoduje to, że ci wszyscy pójdą owszem i zagłosują. Nie zagłosują na PiS, zagłosują na Kukiza, co spowoduje rewelacyjną sytuację, to znaczy Platforma będzie przy tej ordynacji wyborczej znowu miała kogoś.
Rywalizować PSL-em, tak.
Tak, ale to troszkę tak będzie, znaczy jak dojdzie do 15%, to tych dwóch będzie ciężko dostać i będzie miała bardzo poważny problem, co oczywiście spowoduje, że przecież wszyscy mają tego świadomość, wyżynki na listach wyborczych, co się za chwilę zacznie dziać, usłyszymy, tak? Przecież już w tej chwili jest dylemat, czy wpuścić Joannę Muchę, czy nie wpuścić Joanny Muchy. Jak ją wpuścimy, to trochę procentowo podgonimy, jak jej nie wpuścimy, to przecież ona na pewno weźmie mandat.
A po co nam Joanna Mucha w Sejmie, tak?
Jedynka i co? I Mucha, tak? No, jedynka i Joanna Mucha, bo to tak naprawdę wygląda, więc no, myślę, że w Platformie się dzieją ciekawe rzeczy.
No ale w PiSie też się będą działy ciekawe, no ja jednak przypominam, że mówimy o partii, która w poprzednich wyborach prezydenckich też potrafiła z 49 z kolei, nie z 53% też zjechać o kilkanaście procent i umiejętnie się to Jarosławowi Kaczyńskiemu udało i nie jest powiedziane, że tym razem nie powtórzy tego, tak powiem, sukcesu i znowu ze zwycięstwo w wyborach nie będzie to jednak wynik no, dużo poniżej możliwości powrót do starego, dobrego, smoleńskiego 20% PiSu.
Nie, no to znaczy, <clears throat> powiem Ci tak, na pewno Duda podniesie PiS na duchu. Myślę, że Jarosław Kaczyński nie może nie zauważyć tego, że potrzeba mu nowych twarzy. Kto pamięta ministrów rządu PiSu? No już nikt. Ja tak ostatnio rozmawiałem z moją najstarszą córką, która ma lat 17 i rozmawialiśmy o PiSie, no więc ponieważ moja córka jest zachwycona PiS-em, ja również te rzeczy, które były negatywne, jej o tym mówiłem, tak?
No poza Zytą, myślę. I Sikorskim. Dzieci tak mają, tak, ja wiem. Tak,
A ona mówi, tato, naprawdę? I zdałem sobie sprawę, że to pokolenie tych dwudziestoparolatków, które głosowało dzisiaj na Kukiza, ale też głosowało na Dudę i nie przestraszyło się tych haseł, po prostu nie pamięta rządów PiSu, bo było to tak straszliwie dawno. W związku z czym
tak, no to wynik Dudy tłumaczy, tak, to wynik Dudy tłumaczy.
również dla większości elektoratu, nie mówię o tym twardym pisowskim elektoracie, ale dla tego elektoratu, który za Dudą może popłynąć, to będzie szukać nowych twarzy i młodych twarzy. I albo oczywiście taką twarzą pewnie będzie Sylwester Tułajew. I tutaj zastanawiam się, z jednej strony widzę jego miętę do Andrzeja Dudy,
Kancelarii, tak. Ładnie na zdjęciach wychodzą razem, ładnie wychodzą razem.
widzę to, ale z drugiej strony myślę, że no, odpuszczenie posłowania raczej ma w kieszeni bycie posłem, więc w perspektywie Może się okazać, że wprawdzie, jak drwiąco zauważyłeś, będzie to pierwsza praca, co jest oczywiście nieprawdą.
No bo jeszcze był organistą, tak.
Tak. Nie, to myślę, że parę rzeczy nawet w jednej z firm kiedyś razemśmy pracowali, także nie jest to jego jedna pierwsza, na pewno pierwsza praca.
Kościelnym, tak. Nieprawda?
Aczkolwiek może to...
Towarzysz Szydlak żadnych studiów nie kończył, tak? Masz na myśli, rozumiem.
Natomiast może to się okazać, że będzie to praca lepsza od twojej, mojej razem wziętym.
Od poprzedniej.
W związku z czym może się okazać, że zacznie od podsekretarza stanu na przykład w jakimś z ministerstw i wcale tego nie wykluczam.
Tak. I dłuższa, i dłuższa, tak? Mhm. No ale niemniej jednak, powiem się, nikt niczego nie ma jak w banku, bo mówię, wielką loterią byłoby obstawienie, kto zostanie posłem po jesiennych wyborach i żadna formacja, może poza PSL-em, która jest formacją jako jedyny w tym wszystkim i z bólem serca to mówię demokratyczną, to wszyscy pozostali będą zajmowali się dożynkami, akurat zresztą bardzo, bardzo w terminie, bo akurat wypadnie równo z dożynkami.
Chyba że będą na wakacje wybory.
Chyba że Platforma coś przyspieszy. Ale pewnikiem są rządy Żuka i rządy ekipy Platformy PSL-owskiej w Sejmiku. I ja zwracam uwagę na pewne rzeczy, które cały czas przechodzą przez palce lubelskim politykom, właśnie o takim oczadzonym tą wielką polityką. No PiS szedł w forpoczcie protestów świdnickich, wmówił tym biednym świdniczanom, że Duda tu za chwilę osobą własną unieważni przetarg, który rzeczywiście Komorowski w napadzie jakiegoś idiotyzmu sam z kolei własną gębą firmował. I no, zaafarowany tym i przyszłym zwycięstwem pisowcy nie patrzą na nic, co się dzieje. No, na to, jak wypływają pieniądze, co trafnie po raz kolejny Fundacja Wolności zamiast opozycji w Radzie Miasta wykazała, bo Fundacja Wolności zamiast zajmować się Janem Pawłem II i paroma innymi, i tam genderem i paroma innymi, piętnuje tam, gdzie jest wypływ pieniędzy publicznych i zanika jawność życia publicznego. I znowu opozycja przepuściła przez palce ordynarne kłamstwa marszałka Grabczuka i paru innych osób na sejmiku, skupiła się na tych ważnych, oczywiście ważnych śmigłowcach i znowu majątek publiczny leci przez palce, służba zdrowia się wali. W tym, ja powtórzę, w Radzie Miasta i w sejmiku nie ma prawdziwej opozycji.
Znaczy tutaj niestety się z tobą muszę zgodzić. Pewnie niektórzy powiedzą, że przemawia przeze mnie gorycz, bo ty kandydowałeś do sejmiku.
Dwóch byłych radnych, tak, dwóch byłych radnych.
Dwóch byłych radnych, ty kandydowałeś do sejmiku, ja do Rady Miasta i nam się nie udało.
Tak.
Natomiast rzeczywiście fakt jest taki, aczkolwiek taka moja pierwsza myśl, jak zobaczyłem Krzysztofa Jakubowskiego i Fundacji Wolności artykuły, jest to artykuł sponsorowany. No to rewelacyjnie, żaden dziennikarz o tym nie napisze. Krzysztof zrobił, myślę, otworzył nam, otworzył tutaj drogę.
Mhm.
Jeśli chcesz coś powiedzieć, co jest do władzy niewygodne, musisz zamówić artykuł.
I furtkę. Daj ogłoszenie do gazety, albo przejdź do lublin.com.pl, prawda?
Tak, daję. Tak, no to właśnie taka jest tylko możliwość i to rzeczywiście pokazuje kompletną miałkość, aczkolwiek no, podobnie jak przy tej aferze, o którejśmy ostatnio rozmawiali, czyli o tej aferze związanej z nominacją w spółkach, tak naprawdę uderza się nie tu, gdzie się powinno uderzać.
Dwie ścieżki.
Znaczy Krzysztof Jakubowski, Fundacja Wolności dokładnie uderzyli w mechanizm. Znaczy on na słupkach pokazał, ile kosztuje siedziba na ulicy Peowiaków, kupiona wcześniej. Teraz się zastanawiam, zarzuciłeś temat zakupu hoteli, ponieważ od sieci Mercure, tak.
Między innymi Darek Piątek, prawda? Nasz kolega, pozdrawiamy serdecznie.
Także właśnie się zastanawiam, cóż się szykuje. Darek zapowiada, że będzie prowadził hotele, czy spółka zapowiada, że będzie prowadzić franczyzowo, czy sieć Mercure, że będzie franczyzowo te hotele. Aż boję się myśleć, co tam będzie, chociaż znając Darka, który był kolegą radnym umiejętności, myślę, że zagospodaruje każdy centymetr wokół jednego i drugiego hotelu. Będzie mu trudniej, bo Mercure w Zamościu jest na rynku, więc tam już się nie ma gdzie rozbudować.
No już może tam od tyłu się nadbuduje, ale rozglądajmy się tam za paniami z parasolkami, takimi rzeczami, na pewno się wszystko rozwinie. Więc pytanie brzmi tak, czy te biznesy w pewnym momencie będą służyły układowi władzy, a więc czy znowu jakiś anonimowi sponsorzy wykupią wszystkie billboardy w mieście dla prezydenta Żuka i okolicy, czy już powoli ten strumyczek będzie wygasał wraz ze słabnięciem Platformy? I to myślę, że pytanie, które no, będzie wisiało przez najbliższe 3 lata kadencji samorządowej.
Znaczy, jeśli Krzysztof Żuk, powiem popularne zdanie, <clears throat> nie zabije na przejściu zakonnicy w ciąży niepełnosprawnej, to wydaje się, że ma duże szanse wygrać te wybory. Następne również, w związku z czym może się okazać, że ten strumyczek, znaczy odrzucenie Platformy, co Bronisław Komorowski pokazał, przychodzi politykom Platformy dosyć łatwo. Więc ja myślę, że on już tym razem się zastanawiał nad tym, czy iść pod szyldem Platformy, czy nie. Z różnych powodów, głównie celem utrzymania wpływów w Platformie się na to nie zdecydował. Nie epatował tą Platformą zbytnio. Pójście jako obywatelski kandydat popierany przez wszystkich w przyszłych wyborach. Ja tego nie wykluczam i myślę, że to idzie w tym kierunku.
Krzysztof Żuk też tego nie wykluczył.
Znaczy Krzysztof Żuk na dzisiaj jest taką troszkę rakietą, która już właśnie zaczyna powoli odpalać ten balast w postaci Wspólnego Lublina za chwilę odpadnie.
Odpalać człony.
I to nie dotyczy tylko Piotra Kowalczyka, tak naprawdę dotyczy to wszystkich radnych. Bo jak prześledzisz tę sytuację, dotyczy to wszystkich radnych Wspólnego Lublina, którzy zaczynają się od Krzysztofa Żuka oddalać. Platforma ich zaczyna odpychać, bo oczywiście też ma świadomość braku miejsc na liście. Krzysztof Żuk za chwilę będzie mógł zrobić dokładnie to, co Paweł Kukiz w wyborach parlamentarnych, to znaczy wystawić na wszystkich jedynkach zupełnie nieznane osoby i zdobyć całkiem przyzwoity wynik. To, co Palikot zrobił 4 lata temu.
A wcześniej zupełnie prawdopodobna jest koabitacja w Radzie Miasta z PiS-em. Przecież jest to rozwiązanie, które nie jest niemożliwe ani dla Krzysztofa Żuka, ani dla miejscowych liderów PiS-u, zwłaszcza jeśli kolega minister Tułajew pójdzie do Warszawy i symbolicznie przestanie tutaj krytykować prezydenta. Wielka polityka to jest jedno, ale są też kwestie polityczne, a społeczne. Ja muszę powiedzieć, że Znowu też na marginesie wydarzeń politycznych i w kontekście tego, że nie wolno pewnych rzeczy w Lublinie widzieć, opisać, one się nie mogą stać, no bo przecież z kolei wielka polityka międzynarodowa je blokuje. Nie wiem, kiedy ostatnio przechodziłeś tak spokojnie sobie po godzinach miasteczkiem akademickim, to jest już w tej chwili Mały Kijów. Tam słychać ukraińską muzykę z akademików. Ta młodzież, no lepiej, gorzej, no tak jak to studenci, zachowuje się tam po tym. Staliśmy się poniekąd jednym z dwóch największych obok Rzeszowa miast ukraińskich w Polsce, a jest to fakt tak naprawdę w jakiejś tam mierze no, niedostrzegany przez władze. Ani te pozytywne implikacje potencjalnie, a więc to, czego się tej młodzieży uczy i czy ona wyjedzie stąd jako ta taka no, pierwsza transza pojednania między naszymi narodami, ani też tego, że niesie to ze sobą pewne zagrożenia i te napięcia się pojawiają. Ja słuchałem, jak rozmawiałeś tutaj z Szymonem o tym banerze, który zawisł na meczu rugby. Wspólnie go potępiliście. Ja tylko zwracam uwagę, że nie ma takiej narodowości banderowcy i pani prokurator Syk-Jankowska po raz kolejny powinna wrócić do pudelka, skoro tłumaczy, że tak wolno komuś postawić zarzut właśnie narodowościowych. Natomiast no, nie można pominąć tego, że to jest następstwo czegoś. No, ci Wszechpolacy, którzy poszli protestować Pawlukowi na UMCS, też nie poszli, bo sobie tak wymyślili, no tylko no, część z porywu serca, a część pewnie taktycznie uznała, okej, to do kogoś w Lublinie przemówi. A więc jest problem mniejszości ukraińskiej w Lublinie, bo jest ich dużo, bo w przeciwieństwie do polskich studentów dostają socjalne stypendia, bo nie bardzo się aklimatyzują tutaj i nie przyjmują tego, że są w obcym kraju i to denerwuje miejscowych, a takie elementy ksenofobiczne po obu stronach są naturalne. To jest problem, który przed nami stanie.
Znaczy wiesz, ja tego chyba tak nie widzę. Wtedy, co rozmawialiśmy z Szymonem, ja zwracam uwagę na jedną rzecz, znaczy mnie nie bawi kopalnie dziecka, jak żeby mu kredki wypadły, znaczy kraj ogarnięty to trochę taką aneksję Zaolzia przypomina. Znaczy naprężyliśmy muskuły, tylko, że tak powiem, przeciwnik się za bardzo bronić nie mógł. Nie uważam, żeby to było dobre. Z punktu widzenia Ukrainy ja patrzę może trochę inaczej, może bardziej przez pryzmat twojego ukochanego Chełma, a nie Lublina.
Ale to patrz może z interesu może Polski, a nie Ukrainy.
Zdecydowanie bardziej ukraińskiego. No tam się okazuje, że prywatne szkoły w tej chwili głównie żyją z zasilania przez ukraińskich studentów.
Tak.
I tam zdecydowany procent to już są studenci rzeczywiście, którzy normalnie płacą za te studia. I ja w tym nie widzę nic złego. No. Póki to nie jest rzeczywiście, nie, bo przecież to nie ma cech kolonizacji, to znaczy parę tysięcy studentów w Lublinie nie zrobi żadnej różnicy. Przy czym no, to jest to taka emigracja, no, znaczy im się bardziej chce, bardziej są zmotywowani.
Często nie mają aż tak bogatych rodziców, którzy by tutaj powodowali, że oni, nie wiem, zblazowani będą coś robić. Raczej się uczą, tak jak rozmawiałem, w związku z czym dla mnie to same pozytywne.
No wiesz, Michał, tutaj biednych ukraińskich dzieci nie ma, umówmy się. Tutaj nie ma biednych ukraińskich dzieci. Niewiele stosunkowo jest też dzieci, które by się mogły legitymizować kartą Polaka i dlatego tutaj przyjeżdżają. Te dzieci z kartą Polaka nie mogą liczyć na wsparcie rządu polskiego, tak jak studenci ukraińscy, którzy mają i bogatych rodziców wbrew pozorom, i wsparcie rządu polskiego i polskiego MSW. Niemniej jednak powtórzę, to z czym oni stąd wyjadą i czy wyjadą, bo to jest inna sprawa, czy zostaną tutaj na naszym ubogim rynku pracy, to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, czy nie należałoby już na tym etapie, póki się jeszcze niewiele dzieje, póki jeszcze mówimy o transparentach, wypracować już pewnych mechanizmów socjologicznych, dotarcia i do nich, i do polskiego środowiska, zanim te konflikty, które już są w knajpach, które są na stadionach i które za moment się mogą wylać na ulicę, mówimy o tysiącach ludzi, staną się już tylko przyczynkiem do tego, żeby Gazeta Wyborcza załamywała ręce nad polskim szowinizmem.
Znaczy wiesz, to tak trochę jest, nie chciałbym, żeby się to przekształciło w rozmowę Wojewódzkiego i Figurskiego, no, bo to tak można by było też na to spojrzeć.
Ja nie mam ukraińskiej sprzątaczki, chciałem powiedzieć. Nie wiem jak Michał.
Więc, no nie, to znaczy to jest przypisywanie pewnych cech całemu narodowi, które nie do końca są zgodne. Myślę, że ci, którzy tutaj przyjeżdżają, są przede wszystkim z zachodniej Ukrainy. Z zachodniej Ukrainy.
A to lepiej, jak z Hałyczyny, tej bardziej banderowskiej? No nie wiem.
Znaczy wiesz, wydaje mi się, że oni są po pierwsze prozachodni, po drugie, no to tak jakbyś powiedział, że nie wiem, jak przyjeżdżają Polacy z Jedwabnego, bo masz taką wizję tego, to są dzieci morderców, no.
Ale Michale, ty cały czas mówisz o tym, czy Ukraińcy są dobrzy czy źli, a ja mówię o jednej rzeczy. Czy za chwilę się nie pobiją z Polakami? Czy Polacy ich nie pobiją na przykład?
Znaczy o co, Konrad, o co?
No. O to, że są obcy, że mają pieniądze.
O tę ziemię, no.
Nie, o to, że są obcy, o to, że mają pieniądze. Przyzwyczailiśmy się żyć w państwie monoetnicznym i nie umiemy postępować z inną narodowością na gruncie polskim. I to jest pewien kłopot. No, nawet.
Znaczy, mówiąc krótko, Konrad, no, żyje nam się z tym dobrze. No. Dzisiaj ta koncepcja wielokulturowości tak naprawdę no, ukształtował to PRL, ale Polakom się wygodnie z tym żyje.
No ale wiesz, ten problem będzie narastał. No będzie kwestia imigrantów, już tutaj miasta się domagają popierania tam imigrantów chrześcijan syryjskich i tak dalej. Ten problem będzie wracał i takie bezkrytyczne podejście do tego, że jakoś się ułoży, jest niepokojące.
Znaczy, ja się z tobą w pełni zgodzę, uważam, że nie jestem jakimś specjalnym przeciwnikiem imigracji, ale te wszystkie problemy, które gdzieś tam wychodzą w państwach zachodnich, na pewno to trzeba bardzo poważnie rozważyć.
I zareagować przed pojawieniem się nich, a nie tak jak teraz na Zachodzie jest, kiedy nie mają co z nimi zrobić.
Natomiast ja tego... Znaczy wiesz, pytanie, czy jest to nam tu kulturowo obce środowisko? Odpowiedź brzmi nie. No, jeśli byśmy, nie wiem, z dawnych kolonii, jak, nie wiem, Francja, importowali kogoś, kto będzie de facto siłą roboczą, okazuje się, że w dużym stopniu nie pracuje, albo pracuje jedna osoba, a kilka jest na utrzymaniu rządu, czyli kompletnie nie przynosi to skutku, to tak. Natomiast tutaj z Ukraińcami wydaje mi się, że bardzo wiele nas łączy. Pewnie, mam nadzieję, wstąpią do Unii Europejskiej, będzie łączyć nas więcej.
Oby.
Może się okazać, że to nie jest zły pomysł.
No ja akurat tak źle Ukrainie nie życzę, żeby ją wciągać do Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że Ukraina nie wstąpi, my wystąpimy, a po drodze załatwimy kilka kwestii spornych, tak historycznych, jak i tych majątkowych. No, oby, oby. Ja zostaję jak zwykle umiarkowanym pesymistą, Michał jak zwykle umiarkowanym optymistą i to razem do całości daje konserwatywną trybunę. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.